Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, no i w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrodę za Squad Battles. No i myślę, że powinna to być ranga Złoto 1, no bo w poprzednim tygodniu pograłem też trochę w Division Rivals, no i myślę, że jeszcze teraz trochę pogram w Division Rivals i w czwartek będą u mnie na kanale nagrody za Division Rivals, więc może uda się trafić coś fajnego. No ale okej, przejdźmy teraz do nagród za Squad Battles. Mamy rangę Złoto 1, więc okej, otworzymy sobie te paczki, zobaczymy, czy uda się trafić coś fajnego. Więc okej. Może na początku otworzymy mieszaną paczkę piłkarzy Prime, zobaczmy, czy będzie coś fajnego. Jest chyba karta Copa Libertadores. O, jest to akurat zawodnik oceniony na 60, ale mam nadzieję, że będzie coś lepszego. No akurat nie ma zbyt dobrego. Chyba te karty sobie nawet zostawię do SBC, bo jak będą jakieś player picki, nawet teraz są jakieś player picki, to będę mógł robić albo jakieś rozbudowy, więc myślę, że chyba sobie nawet zostawię te karty, więc wysłamy sobie to do klubu. No i mamy też dwa duplikaty, więc sobie je wyślę na listę transferową. No i okej, przejdźmy teraz do kolejnej paczki. Może teraz duża złota paczka premium, zobaczymy, czy będzie tutaj coś fajnego. Będzie to złota karta i zobaczmy Suso, no mogło być trochę lepiej. Ale zobaczymy, czy coś jeszcze będzie w tej paczce. No z paru zawodników, myślę, raczej tego Suso wyślę na listę transferową. No resztę kart pewnie zachowam sobie do SBC. Zobaczmy, co jeszcze to jest. Jest zmiana pozycji, jest trochę kontraktów, też kolejna zmiana pozycji. Okej, więc wysłamy sobie do klubu, no i jeszcze tego zawodnika wyślę na listę transferową. Na herb sobie squickselluję, no bo one nie kosztują zbyt dużo, więc sobie squickselluję. No jest to nam ostatnia złota paczka piłkarze premium. W sumie fajnie było, jakby jakiś TOTS wleciał, ale zobaczymy, czy będzie. Jest chyba TOTS. A nie, to jest DOS. A też było niebiesko, myślałem, że będzie TOTS, już się ucieszyłem, że będzie TOTS, ale jednak jest to karta Champions League. Okej, no mamy jeszcze paru zawodników, no na pewno te karty się przydadzą do player picków. Myślę, że Paco Alcacera oraz Draxlera wyślę na listę transferową. W sumie tego zawodnika może już zostawię. A, Soria 82 overalla, okej, więc jego też mogę wysłać na listę transferową, bo myślę, że może trochę kosztować. No a resztę kart sobie powysyłam do klubu i pewnie porobię jakieś player picki później i sobie pootwieram. No dobrze, na koniec jeszcze pokażę mój skład, no nadal nie zyskam tych kart, ale już trochę sobie przebudowałem skład. O, to nie jest ten, to jest ten srebrny skład do wykonywania wyzwań, więc muszę go zmienić. Wejdę sobie po prostu w składy i tutaj wybiorę mój podstawowy skład. A nie, to jest mój podstawowy skład, przecież zapomniałem tylko, że tutaj jest mniej zgranie, bo na razie był Van Dijk, bo wykonuję sobie wyzwania o stroje, więc na razie tutaj był Van Dijk, ale normalnie jest Ruben Dias na środku obrony. <clears throat> No i w meczu gram formacją 4-2-2-2, obrona jest bez zmian. W pomocy gra Ruben Neves, no i jest też ten portugalski napastnik z Wolverhampton. Tylko że z ławki na początku robię pauzę i wchodzi albo Berchiche, albo Guimaraes, wchodzi zamiast tego portugalskiego napastnika, no i on gra razem z Nevesem w środku pola. Na pozycji lewego pomocnika ofensywnego gra Neres, na prawej stronie gra Gnabry, no i na ataku gra Bailey oraz Reus. No i powiem wam, że ten Bailey naprawdę bardzo dobrze spisuje się na ataku razem z Reusem i tworzą bardzo dobry duet.
No i nawet ten Diaz całkiem fajnie sobie radzi na środku obrony. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję za oglądanie i cześć.